Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
W sprawie określenia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta Mińsk Mazowiecki na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Wszystkie komisje opinie jednogłośne, pozytywne. Otwieram dyskusję. Proszę pani radna Teresa Szymkiewicz.
Chciałabym wyrazić swoje zadowolenie z tej uchwały, zwłaszcza z paragrafu drugiego ustęp dwa. Ja wielokrotnie prosiłam, żeby schronisko było w, dla zwierząt w pobliżu Mińska Mazowieckiego. No niestety wiele lat było to poza, to było jakby bardzo trudne. Teraz burmistrz się przychylił, postarał się, no jest blisko w Zamieniu, także będziemy mogli jako radni, zwłaszcza z Komisji Komunalnej, może tam pojechać czasem, zobaczyć jaki, będziemy wiedzieli, w jakim stanie są te zwierzęta. A teraz mam jeszcze takie pytanie dotyczące paragrafu dziewiątego. Tam jest zapewnienie całodobowej opieki weterynaryjnej w przypadkach zdarzeń drogowych z udziałem e, zwierząt. Zapewnia pan Andrzej Mastalerz, podany jest gabinet, adres. I, i ja mam takie pytanie, czy w nocy, jeżeli y, no zobaczymy, że jest jakieś zwierzę y, potrącone przez, y, przez samochód, czy no coś się stało, czy, czy ktoś sam potrąci, co ma y, zrobić? Zadzwonić do tego lekarza weterynarii? I, i on, i on zainterweniuje? Jakie są zasady postępowania?
Straż Miejska, Powiatowe Centrum Zarządzania. W związku z tym w momencie, kiedy się z odpowiednimi służbami e, człowiek skontaktuje, no bo wiadomo, że nikt nie zapamięta numeru telefonu do lekarza. W związku z tym e, służby, które działają na, teren, na terenie naszego powiatu, e, mają tą informację.
Czyli, czyli...
To jest Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego. Ono działa dwadzieścia cztery na dobę. W związku z tym informację, jeżeli taką będzie miało, to powiadomi właściwego lekarza, z którą miasto ma umowę.
Aha, powiadomi, no właśnie.
Tak.
No.
Dziękuję również pani Tereso. Kto z państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały w tej sprawie, proszę o podniesienie mandatu i naciśnięcie przycisku. Kto z państwa jest przeciw, kto się wstrzymał? Uchwała została podjęta jednogłośnie.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.